Niech nie zmyli was plakat, który mamy za plecami. Nie rozmawiamy o Rodzie Smoka.
Jeszcze nie.
Nowy serial z uniwersum Gry o tron pojawił się na H B O Maxie. Rycerz Siedmiu Królestw. Sytuacja Gry o tron no, jest taka dość mieszana, powiedziałbym. Dużo złej woli się pojawiło po tym, jak Gra o tron jakby pogarszała się z sezonu na sezon. Ród Smoka też, wydaje mi się, że drugi sezon nie wzleciał tak wysoko jak pierwszy.
Nie, nie było ognia.
Co więcej, George R R Martin podobno pokłócił się z show-, showrunnerem Ryanem Condalem, więc nie wiadomo, co tam będzie. Oczekiwanie na, na Winds of Winter też y, trwa i trwa już od piętnastu lat i jakby coraz mniej jest chyba wiary w to, że George kiedyś to skończy.
Nawet w Polsce przyszła zima, u George'a R. Martina wciąż nie.
No i właśnie w, w takich okolicznościach przyrody pojawia się nowy serial. No i co? I wydaje mi się, że, że, że dobrze, że się pojawił.
No w takim sensie dobrze, to też chyba dla twórców, są w dobrej pozycji. Po zakończeniu Gry o tron to jednak Ród Smoka jest, tą, jest tym serialem matką, w który są włożone gigantyczne pieniądze i on ma być kontynuacją tego i ma nieść tę serię.
Mhm.
A Rycerz Siedmiu Królestw to jest taki poboczny projekt, zdecydowanie zrealizowany za mniejsze pieniądze, nie bazujący też na jakimś z większych tekstów Martina, tylko na nowelach.
Mhm.
Tutaj akurat y, twórcy wzięli pod uwagę pierwszą nowelę z trzech i na jej bazie stworzyli sześciodcinkowy serial, w dodatku bardzo krótki, bo te odcinki liczą raptem po trzydzieści minut.
Mhm. Mhm. Mhm.
I też takie mam poczucie, ale to też może do tego dojdziemy trochę e, później, że to by się świetnie sprawdziło jako film telewizyjny. Nie wiem, czy masz podobnie.
Tak, no znaczy, bo ja na przykład mam tak, zdradźmy może na początku, widzieliśmy, widzieliśmy całość yy, i no ja obejrzałem tę całość ciurkiem i to jest taki serial, który dobrze się ogląda ciurkiem, binge'ując, mówiąc po angielsku.
No. Całość.
Yy, natomiast nie wiem, jak będzie on się oglądał w tym trybie, który narzuca H B O, w trybie, który ja generalnie lubię, czyli tryb odcinek w tygodniu, bo on nie ma takiej struktury cliffhangerowej, takiej, że o Boże, co się teraz stało, kto teraz kogo zabił. Chociaż generalnie to jest zaletą tego serialu, wydaje mi się. To, że tutaj mamy jakieś takie odświeżenie krwi, mamy płodozmian, to jest opowieść w trochę lżejszym tonie niż zazwyczaj Westeros nas przyzwyczaiło. I dzięki temu to się ogląda dobrze i dlatego też powiedziałem, że dobrze, że ten serial się pojawił, bo pokazuje nam, że George Martin i Westeros to nie jest zawsze to samo.
Mm. Ma różne oblicza.
Mhm.
E, tak, ja momentami wręcz miałem skojarzenia, nie wiem, z Edmundem Niziurskim, Adamem Bahdajem, czyli generalnie no, historia dwójki bohaterów, którzy wyruszają sobie w podróż, przeżywają e, przygody.
Mhm.
Podróż za jeden uśmiech, niemalże tylko, że w świecie rycerzy, którzy czasem się zabijają, podtrzynają sobie gardło, ale rzeczywiście jest tutaj więcej humoru, więcej jakiejś takiej sowizdrzalskiej aury, lekkości.
Chociaż żeby nie było, jest tu wciąż brudno, jakby to jest serial błota i, i kloaki, nie? To, to nie są pierścienie władzy, jakby.
Już w pierwszym odcinku kloakę dostajemy w zasadzie wprost, nie zdradzając za wiele.
Mhm. No i też ten punkt, punkt widzenia na, na, na świat przedstawiony jest nowy i ciekawy, bo mamy bohatera z ludu. Okej, oglądaliśmy dotychczas w kolejnych serialach ze świata Gry o tron te różnice społeczne, ale zazwyczaj patrzyliśmy na nie oczami bohaterów, którzy jednak wywodzą się z klas wyższych.
Mhm.
No tutaj mamy głównego bohatera Dunka, tytułowego rycerza Siedmiu Królestw, chyba, chyba to on jest tym rycerzem.
No i on jest takim rycerzem, nie rycerzem w zasadzie. On trochę jakby próbuje dorosnąć do bycia rycerzem i wydaje mi się, że, że to jest fajne, że on jest taką postacią szczerą, postacią prostą i to, to, to ciekawie kontrastuje z tymi dotychczasowymi postaciami, które znaliśmy w tym uniwersum, czyli postaciami, które knują, które wbijają sztylety w plecy, które po szekspirowsku podchodzą do rzeczywistości. A on jest takim bohaterem właśnie bezpretensjonalnym.
I ma szansę przeżyć. To jest chyba też znowu w uniwersum Gry o tron.
Mm. Mhm.
Zazwyczaj ci bohaterowie, którzy byli szczerzy, dobrzy, prostolinijni, kończyli źle. Tutaj się okazuje, że warto nim być. I to jest też serial o tym, kto jest prawdziwym rycerzem.
Mhm.
Nie chodzi o tytuł, tylko chodzi o to, żeby że prawdziwy rycerz zawsze staje w obronie słabszych, uciśnionych, potrzebujących i nigdy się nie poddaje.
Mhm.
I ma szansę jeszcze w dodatku dostać za to nagrodę.
No i też jak mówiliśmy o tym Bahdaju, no to jest komedia kumpelska przede wszystkim. Jakby sercem tego serialu jest relacja między wspomnianym Dunkiem a, a Eggiem, czyli jakby drugą, dru, jajem, drugą połową tego, tego równania.
Jajem.
No i to jest taki rezolutny chłopak z sekretem, chyba tak można go opisać.
Mhm.
I bardzo fajnie oni się od siebie odbijają, nie?
No tam jest trochę taka relacja niemalże Sancho Panza i e, Don Quixote, czyli jeden właśnie taki błędny rycerz, który kierowany jest ideałami, a drugi, który czasem musi główkować i wyciągać za uszy tego naszego szlachetnego wojownika.
Mhm. Mhm. No i wydaje mi się, że bardzo wdzięczna jest też ta konwencja turnieju rycerskiego, bo to narzuca szereg takich jakby obowiązkowych rzeczy, które muszą się wydarzyć w scenariuszu, typu komponowanie drużyny, kompletowanie ekwipunku. No i Dunk jako postać z ludu, w zasadzie rycerz, nie rycerz, ma tym bardziej utrudnione zadanie. I też wdzięcznie się podąża za takim bohaterem, który jest jednak underdogiem, jak to się mówi.
Mhm.
Trudno mu nie kibicować i trudno się nie wzruszać jego losami.
Tak, chociaż tutaj muszę jakby wrócić do tego, co mówiłem na początku.
Mhm.
Mam poczucie, że niekoniecznie ten serial powinien mieć aż sześć odcinków.
Mhm.
I momentami też mam wrażenie, że on jest sztucznie przeciągany. Tam już rozmawialiśmy o tym, że w piątym odcinku pojawia się retrospekcja, której nie ma w literackim pierwowzorze, która fajnie buduje nam tę postać Dunka, trochę jakby opowiada więcej o jego przeszłości, dlaczego on był przywiązany na przykład do swojego dawnego mistrza i rycerza, ale jednocześnie to też by się sprawdziło bez.
Mhm. Mhm.
I ten serial mógłby trwać właśnie dwie godziny i być filmem.
Mhm.
Pierwszy odcinek w zasadzie z punktu widzenia klasycznej dramaturgii tam się praktycznie nic nie dzieje.
Wiesz o co, wiesz czemu trwa tyle.
Tak jak powiedziałeś, nie ma zwrotów akcji. Dopiero pod koniec drugiego rzeczywiście zaczyna się coś dziać. Pojawia się mięso fabularne.
Chociaż ja bym argumentował, że Łukasz ma mózg przeżarty TikTokiem i Instagramem, po prostu nie jest w stanie wytrzymać pół godziny odcinka.
Zdecydowanie tak. Ale ja, kto, kto dzisiaj nie ma? Kto dzisiaj nie ma?
Bo mi się na przykład podobało to, że ten serial daje ci pooddychać w tym świecie, pobyć w tym świecie, pobyć z tymi bohaterami, bo to są fajni bohaterowie, to jest fajny świat i jakby nie musi się nigdzie spieszyć. Tym bardziej, że umówmy się, to nie jest slow cinema, to jednak jest serial fantasy o naparzających się mieczami rycerzach z półgodzinnymi odcinkami yy, i też z takim tonem lekkim, jednak komediowym, a nie takim poważnym, grotronowym, więc wydaje mi się, że, że te argumenty, które podaję, jakby są zbawienne dla, dla, dla tego, o czym powiedziałeś, bo faktycznie to mógłby być film. To jest, to jest krótkie opowiadanie George'a Martina i to jest wierna ekranizacja, z wyjątkiem tego jednego wątku, który jest jakby dodany, który poszerza przeszłość głównego bohatera.
Mhm. Mhm.
Więc jasne, mógłby to być film, ale no żyjemy, żyjemy w takich czasach, że kręci się seriale.
Szósty odcinek teraz myśl.
No trochę tak, też myślę o szóstym odcinku, w którym zdecydowanie też praktycznie nic się nie dzieje. Gdyby to był film, to by było ostatnie piętnaście minut, nawet mniej. A tutaj jest wydłużony epilog.
Słuchaj, nie wiem, ja się, ja się wzruszałem, ja się ekscytowałem. Wydaje mi się, że w takie emocje celowali twórcy, czyli co działa po prostu. Działa, no to działa.
Czy jesteś idealnym odbiorcą serialu Rycerz Siedmiu Królestw, który możemy już zobaczyć w H B O Max odcineczek po odcineczku, a my, ci szlachetni urodzeni, dostąpiliśmy zaszczytu, żeby obejrzeć całość. Piszcie w komentarzach, jak Wam się podobał pierwszy odcinek.